<gasps> Co jest? Handlarz! O matko! Handlarz! Ja nie mogę! O, zapalił się! Ej, super! Sprawdzimy, czy portal mi działa. Ojeju, ale mały słodki piglinek! Jaki ma mieczyk zenchantowany! Ogólnie to postanowiłem odzyskać swoje itemy. Udało mi się już zebrać kask z tego właśnie zombiaka, który mi go ukradł. Pora jest pozbyć się gorszych przeciwników, czyli tego małego, małego gościa, który nam tutaj przeszkadzał. Jeden. O, jest, wrócił. Chodź tu. O ty. Dobrze. Aha, już nie mamy tego. Dobra, atak! Dobra. Okej, sprawa wygląda tak, że chcecie jednak, żebyśmy dalej grali właśnie na tym serwerze, mimo że się, można powiedzieć, wywaliłem. No niestety, ale to był mój błąd, tak więc uznajmy, że mam trzy życia i postaram się nie wywalić już kolejny raz, a na przyszłość weźmiemy sobie, ustawimy świat hardcore, żeby już nie było takich dziwnych sytuacji. Wtedy możliwe też, że zaprosimy Muffinkę, ale ona chyba powinna mieć nieskończoną ilość żyć. No dobra, no to co? Wracamy do odcinka, tak więc zaczynamy dzisiejsze wejście do naszego Netheru. Tak więc zobaczymy, czy Nether nam zadziała. W sumie to mam pewien pomysł, jak rozpalić właśnie ten portal, ale to zaraz. Jakby to zrobić? Dobra. Okej, dajemy radę, tak? Okej, czyli mamy już prawie całość. Zaraz wam powiem, dlaczego zabraknie nam jednak lawy, ale to musicie się uzbroić w cierpliwość, tak więc jest, mamy nasz portal. No i dobra, największy problem, jaki aktualnie mamy, to problem polega na tym, że nie mamy jak tym tego odpalić. Potrzebujemy tutaj zrobić deski, tu dosłownie rozpalić deski, jak najwięcej teoretycznie tych. Teraz musimy wylać tu lawę po to, żeby te deski się zajęły. Jak one się podpalą, to może nasz portal sam się aktywuje. Kiedyś podobno tak to działało, czyli zetniemy na początku nasze drzewka, bo i tak musimy jeszcze powiększyć naszą farmę, a potrzebujemy znowu dwadzieścia cztery na jedną puszkę lawy, a potrzebujemy jeszcze troszeczkę drewna i teraz przerobić to na lawę. I to jest nasze ostatnie wiaderko lawy, które stąd bierzemy. I teraz trzeba tak, wylać to. No i tutaj właśnie zaczyna się robić problem, ponieważ ogólnie totalnie nie wiadomo, za ile taki portal się odpali. On się może odpalić teraz, a może się odpalić za godzinę, tak więc wiecie co, no po prostu to zostawimy. Mam nadzieję, że jak wrócę, to on już będzie zapalony. <gasps> Co jest? Handlarz! O matko! Handlarz! Ja nie mogę. Co? Co ty tu robisz? Powiedz, że sprzedajesz coś fajnego. <gasps> Dynia, dynia. Dobra, poczekajcie. Skąd mam wziąć emeraldy? Czemu ty nic w drugą stronę nie robisz? Dynia by nam była naprawdę bardzo, bardzo potrzebna, ze względu na to, żebyśmy mogli sobie zrobić właśnie naszego golema, który by nam tutaj chronił wioski. Kurczę, no. Skąd wziąć teraz emeralda? No nie wiem właśnie w tym momencie. Nie mam zielonego pojęcia, co tutaj zrobić, bo w drugą stronę to nie działa, czyli mogę od niego tylko kupować, czyli na razie on jest niestety bezużyteczny, no ale no ważne, że przynajmniej się pokazał. Pora przejść do kolejnego etapu. Weźmiemy sobie nasze szkło, no bo jeżeli nie mamy co robić w tym momencie, ponieważ musimy czekać na ten nasz portal. Wow, co on robi? Co on robi? Ej, co? Okej, nie pytam. O, ej, fajnie! Super, bo mu się zerwała ta chyba ze smyczy. Wow, ale ograne. Dobra, to nam się naprawdę mega przyda, jak będziemy chcieli kogokolwiek przetransportować. Ja nie mogę, naprawdę na mega, mega plus. Nie spodziewałem się, że dostanę taki bonusik właśnie od niego. Tak, zobaczcie, jedna się zerwała. Ja w tym momencie zrobię Zrobiłbym tu szybkie zejście na dół. Tu pójdą drabinki. Super. I tu w tym momencie wiaderko wody. Po co tak, żeby szybciej schodzić i nie schodzić za każdym razem nie robić tego samego. Drabina, drabina. No i teraz to gites wygląda. Oczywiście potem to będziemy mogli jakoś fajnie obudować, ale na razie nie mamy na to czasu. Ogólnie to mam super pomysł na serię, w której każdy z nas startuje właśnie na tej mapie, czyli na przykład trzech graczy, każdy buduje się tam gdzieś mniej więcej w zasięgu swojego wzroku, ale każdy żyje samemu. Byśmy mogli wtedy sobie handlować i inne takie rzeczy. Myślę, że to naprawdę byłoby w porządku. Fajna taka seria. O, drewno, drewno, drewno i on już jest niewidoczny. <laughs> Sprawdzimy może, czy jednak ten nasz piękny portal się zapalił. Chyba jednak nie. O, zapalił się! Ej, super! Sprawdzimy, czy portal mi działa. Wow, dobra, udało... O, nie, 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 nie. Na spokojnie. Na spokojnie, dobra. Ponieważ jeżeli oni by nam zgasili portal, to mielibyśmy naprawdę bardzo duży problem. Dobra, teraz się wszystko zaczęło renderować i co my tu mamy mega ciekawego? Nam złoto jest mega potrzebne i chyba z kwarcu możemy robić sobie ładny, ładny dom. Bierzemy troszeczkę kwarcu, bo myślę, że kwarc też jest bardzo, bardzo przydatny. Wow, to jest w tym momencie kolejny etap tak jakby naszego życia właśnie tutaj w tym... Nie, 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 nie. To nie zobaczył? Chyba nie, dobra. Przy okazji możemy sobie tutaj nazbierać też grzybów. Wow, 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 wow. Musimy znaleźć sobie w tym momencie jakąś twierdzę czy coś takiego, ponieważ tutaj totalnie jej nie widzę. Musiałbym sobie troszeczkę większy render i z nimi myśmy byśmy mogli handlować. To jest mega dobry pomysł i potrzebujemy złoto. Zobaczymy, czy oni mogą nam coś dać, coś, co nam się przyda w ogóle do przeżycia właśnie na naszej pustyni. Zróbmy sobie crafting. Zobaczcie, widzę, że mogę już kilka nowych rzeczy zrobić. Teraz ja bym znalazł tego tradującego. Gdzie on tutaj jest? Piglin. Który do mnie strzela? Kto do mnie? Nie, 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 spokojnie. Ej, super, Fire Resistance. Myślę, że my możemy stąd sobie na spokojnie wrócić w tym momencie, bo nie wiem, czy jestem aż tak gotowy. O, wow, tu jest magmowy klocek. Tu są Andrzejki, na których potrzebujemy siodło, a siodło nie wiem, czy można już teraz skraftować w tej wersji, na której aktualnie gramy. Wracamy do naszego świata. Whee! Dobra, dobrych wieści, udało nam się zdobyć potkę Fire Resistance. Z kwarcu można robić blok kwarcu, więc to jest naprawdę bardzo w porządku. Lutą i coś takiego. Dobra, zobaczmy, jak wygląda blok kwarcu, bo jestem ciekawy, czy jakbym sobie zrobił taki domek z niego. O, no i on jest piękny, powiem wam, że bardzo fajnie. Czyli tak, ogólnie naszym zadaniem będzie na pewno zebrać sobie kwarc, ale żeby pierw zebrać kwarc, ja bym, ja bym potrzebował diamentowego kilofa. Pierwszy nasz diamentowy kilof. Skąd ja mam jeden obsydian? <gasps> Wytradował mi, ej, super! Jeżeli wytradował mi obsydian, to będziemy mogli sobie wymyślić, jak zrobić enchant nawet tutaj. Bo zobaczcie, od niego mogę kupić sobie cukier, cukier, przepraszam, tam mogę zrobić książkę. Tak, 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 mogę trzcinę z nie, od niego kupić. Czyli teraz pora zrobić właśnie to, czyli potrzebujemy na pewno naszej sadzonki, może jakaś tutaj wypadła. Super, właśnie o to chodzi. I do tego potrzebujemy patyków, których też mamy. Super.
Co jest? Czemu lamy mnie biją? A, uderzyłem tego, wieśniaka, to niechcąco było, lamy. Czekajcie, może zrobimy tak, że tu wejdziemy. O, super, czyli tu się mogłem przespać wcześniej. Dobra, gdzie mam mój kilo? Ja w tym momencie biorę się za kopanie troszeczkę materiałów i widzimy się po krótkiej przerwie. Mam nadzieję, że uda mi się zebrać kilka rzeczy na budowę naszego nowego domu. Tak więc widzimy się dosłownie za chwilkę i może uda mi się wytradować troszeczkę obsydianu właśnie na enchant. Ojeju, ale mały słodki piglinek, jaki ma mieczyk zenchantowany. O, nie, tylko by ich nie uderzyć przypadkowo, bo wiecie, jak się ostatnio to skończyło. Dobra, no zbieram sobie trochę glowstone'a, to uda nam się w tym momencie troszeczkę jakby oświetlić naszą wyspę. Potem musimy też pochodni trochę zebrać. Dobra, zhandluj mi coś fajnego. Najważniejszy jest dla nas obsydian w tym momencie, oprócz obsydianu... Co on nam dał? Kwarc chyba tam troszeczkę. Aha, to one kwarc też dają, super. Obsydian, jeden blok. Brakuje nam chyba jeszcze dwóch bloków obsydianu. Dobra, jeszcze jednego bloku obsydianu. O, ty jaki agresywny, zobaczcie. Dobra, chyba wracamy w tym momencie. Weźmiemy jeszcze tylko tutaj ten kwarc z góry. Powoli zaczniemy budować chyba nasz domek. Wow, ale trap. O matko. Sam się złapałem w tą pułapkę, ale tak jak wiecie, jest taki jeden trik. Chyba nie, chyba nie padnę w tym momencie, przynajmniej mam taką nadzieję. Zaraz zobaczymy. Okej, udało się. Jest taki trik, że wchodzicie i wychodzicie i w tym momencie teoretycznie wam to anuluje, więc tutaj naprawdę możecie sobie wykorzystać. Dobra, tam będziemy musieli się na pewno przedostać. Tak więc to już jest na pewno motyw na kolejne odcinki. Tłumaczycie mi, co wy tu robicie? Okej, nie będziemy z nim nic zrobić, bo on jest jakiś dziwny. Ja się biorę za przerabianie tych wszystkich rzeczy. Na przykład zrobimy sobie w tym momencie, co my tu możemy? Glowstone'a zrobić sobie dwadzieścia cztery sztuki. Dobra, zróbmy sobie cegły z tego wszystkiego i zobaczmy, co takiego one be, e, nam dadzą. I spróbujmy na przykład w tym momencie wymienić ten dół na taki. O, no i powiem wam, że taki domek to będzie elegancki z tego kwarcu. Najlepsze, co by można było zrobić w takiej sytuacji, to zrobić sobie w tym momencie nasz właśnie kilof z fortunką właśnie dwa bądź trzy, choć, dwa chociaż, choćby, choćby jeden w sumie, po to, żeby więcej tego kwarcu kopać na raz, bo tak to naprawdę ja będę tego kwarcu na cały domek zbierał naprawdę mega, mega długo. I tak ten domek jest za mały, bo on powinien być już dawno powiększony. O. Zacząłem sobie w tym momencie tak elegancko to oświetlać, tylko że widzicie, no tutaj nam niestety, ale nie wszyscy chcą pozwolić dokończyć moją pracę. Myślę, że to będzie naprawdę mega dobre, bo tutaj dalej respią nam się bardzo duża ilość potworów nam się respi. W tym momencie troszeczkę je ograniczymy. No powiem wam, że już nawet nocą ładnie wygląda całe to nasze miasteczko małe. Teraz jest na razie malutkie miasteczko, ale myślę, że jeszcze trochę. Wow, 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 ty, agent. Staśka uderzył. Nie ma. Ha, łatwo. Wow, jak ładnie wyrosły drzewa, ale mega. No powiem wam, że teraz coraz lepiej to wygląda, żeby nasze nawet bajorko było elegancko oświetlone. No ale przestań, panie pająku, nie widzisz, że prawie dzień jest. Przestań się kąpać, wyjazd mi stąd. No, to moja posesja. Ja jestem mega, mega zadowolony. Nasz domek powoli wygląda bardzo dobrze. Mi się naprawdę bardzo, bardzo podoba. Ta biała cegła naprawdę oddaje, więc ja w tym momencie udaję się do Netheru, zbieram różne sobie rzeczy i widzimy się jutro w następnym odcinku. Tak jak wiecie, odcinki teraz na Minecrafcie są codziennie, tak więc na razie wszystkim.